Hej, tu Grzesiek. Witam Cię na kanale Jak tu cicho, w miejscu, w którym możesz złapać oddech i zadbać o swój wewnętrzny spokój. Dziś zaczynamy spokojny, siedmiodniowy cykl medytacji, inspirowany książką Technika Uwalniania Davida Hawkinsa. To książka, która uczy, jak być z emocjami takimi, jakie są, bez spychania ich na bok i bez udawania, że ich nie ma. Bo nie chodzi o to, żeby w sobie coś naprawiać, tylko żeby dać sobie chwilę uwagi. I czasem to wystarczy. Jeśli zostaniesz ze mną przez tych kilka kolejnych dni, nauczysz się, jak odpuszczać napięcia, które być może latami gdzieś w tobie siedziały i kumulowały się. Po paru dniach poczujesz w sobie więcej przestrzeni. Może coś, co było dla ciebie bardzo trudne, stanie się choć trochę lżejsze. Dzisiaj zrobimy pierwszy krok w tym kierunku. Zatrzymamy się i sprawdzimy, co tak naprawdę w tobie siedzi. Bez oceniania i bez pośpiechu. Jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi medytacjami z tego cyklu, to zasubskrybuj ten kanał. Moich nagrań możesz również słuchać w serwisie Spotify, gdzie nic nie będzie cię rozpraszać. Link znajdziesz w opisie. A teraz usiądź wygodnie albo się połóż. Zwróć uwagę na swój oddech. Niech płynie swobodnie. I pozwól sobie przez chwilę po prostu być. Poczuj całe swoje ciało. Nie musisz nic zmieniać, napinać się czy na siłę skupiać. Wystarczy, że siedzisz lub leżysz w swojej wygodnej, ulubionej pozycji i pozwalasz, aby twoje ciało samo odetchnęło. Jeśli chcesz, możesz delikatnie poruszać ramionami, żeby rozluźnić barki, poruszać nieco szczęką. Jakbyś mówił tym do siebie, możesz już odpuścić. Jesteś już bezpieczny.
Oddychaj sobie swobodnie. Jaki dzisiaj jest twój oddech? Głęboki czy płytki? A gdzie go czujesz? W klatce piersiowej czy w brzuchu? Z każdym kolejnym wdechem i wydechem coś w tobie może powoli się rozluźnia. Może to napięcie w ramionach, a może coś, co przez długie godziny kumulowało się w brzuchu. Nic nie musisz robić. Po prostu jesteś i to wystarczy. A teraz zapytaj siebie, jak się teraz mam? Co się we mnie dzieje w tej chwili? Nie musisz tego nazywać. Czasem to tylko jakieś odczucie w ciele, czasem słowo albo jakiś obraz. Może coś cię przygniata, a może to jakaś dziwna lekkość, a może pewien rodzaj pustki. Cokolwiek tam znajdziesz, ma prawo tam być.
A teraz zapytaj się jeszcze raz, ale nieco głębiej. Czy jakaś emocja domaga się dziś mojej uwagi? Może to coś, co od dawna próbujesz schować. Może jakaś stara złość. A może to świeży lęk. A może to zmęczenie. Sprawdź, w którym miejscu w ciele czujesz to najbardziej. W brzuchu, w klatce, w karku, a może w gardle. Nie próbuj się tego pozbyć. Pobądź z tym przez chwilę. Tak jakbyś słuchał kogoś bliskiego. Bez oceniania, bez poprawiania go. Powtarzaj w myślach albo na głos to, co za chwilę usłyszysz. Możesz te słowa powtarzać kilka razy. Pozwalam sobie czuć. Nie oceniam tego, co się we mnie pojawia. To, co czuję, ma znaczenie.
Nie muszę niczego zmieniać, mogę po prostu być. Wróć teraz do jednej z afirmacji, która najbardziej z tobą rezonuje. Powiedz ją sobie jeszcze raz, spokojnie i bez wysiłku. Bardzo dobrze. Oddychaj spokojnie i głęboko. Poczuj, jak ciało reaguje teraz. Czy coś się w tobie zmieniło? Choćby odrobinę. Może czujesz w sobie trochę więcej przestrzeni, nieco więcej lekkości. A może jest tam dalej to samo napięcie, tylko że teraz jest już zauważone. To ogromna różnica. Cokolwiek się pojawiło, a coś na pewno, to jest to już pierwszy krok w stronę bycia bardziej ze sobą. Zauważyłeś, pozwoliłeś i to już bardzo dużo. Większość osób tego nie robi i nawet nie ma tego świadomości. Dziękuję, że byłeś dziś ze mną. Jutro spotkamy się znowu i pójdziemy o krok dalej. Dobranoc albo dobrego dnia, jeśli słuchasz tego rano, bo możesz, nikt tego nie sprawdza. Do usłyszenia.